Z prawem i takie sytuacje też mogą się zdarzać. To jest trochę inna kwestia niż, bo co, jedna rzecz to jest niezgodne z prawem, a druga rzecz niezgodne z prawdą, prawda? Tu poruszamy się wokół dwóch kwestii. I jeśli już jesteśmy przy tym, dostaliśmy jako organizatorzy takiego maila, pozwolą Państwo, że zacytuję fragment. Zaprosili Państwo człowieka, który prowadzi stronę wykop kropka p l, na której jest pełno materiału związanych z krzywdzeniem dzieci, pełno treści rasistowskich, a także nielegalne instrukcje, jak wejść w posiadanie narkotyków, nie mówiąc o wszechobecnej cenzurze. No dostaliśmy takiego maila. No i teraz ja Pana pytam, czy to jest prawda, czy rzeczywiście takie rzeczy są, czy technicznie mogą się pojawiać, jak Państwo to weryfikują, jak Państwo to sprawdzają?
Znaczy, nasz serwis, nasz serwis działa na zasadzie zgłoszeń użytkowników. Oczywiście my też sprawdzamy treści, czy one są rzeczywiście odpowiednie. Jeżeli otrzymujemy wiarygodną informację, że dana treść jest treścią nielegalną, my natychmiast ją usuwamy. Ten mail, który pan zacytował, tak naprawdę nie jest związany z treściami na wykopie, ale związany jest z tym, że ja jako osoba, która w pewien sposób twarzą reprezentuje serwis, serwis, który jest dość popularny, w który niektórzy traktują jak swój drugi dom, często właściwie jako ten pierwszy, zmaga się z tym, że rzeczywiście niektóre decyzje moderacyjne, niekiedy decyzje pewnego rodzaju grupy trolli, którzy zostali zablokowani, powodują to, że różnego rodzaju są plusy, ale też są minusy mojej pracy. Czyli niestety mieliście okazję spotkać się jednym z nich, czyli różnego rodzaju próbami wywarcia na was pewnego wpływu na, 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 na dyskusję. No oczywiście jest to niezgodne totalnie z prawdą, natomiast no, jest to ten duży problem, o którym rozmawiamy, tak? Czyli tak naprawdę w trolle internetowi różnego rodzaju grupy coraz bardziej z racji tego, że mają świadomość, jak działa internet, jak działa technologia, potrafią wpływać na nasze życie nie tylko te internetowe, wirtualne, ale rzeczywiście realne.
Panie ministrze, regulacja prawa.